Cześć, jest to przede wszystkim filmik na temat tych koni i jest to też mała informacja na temat samego kanału. Um, więc tak, jeżeli chodzi o te koniki, no to w ostatnim momencie uszyłam tego źrebaczka i razem jest to parka, powiedzmy parka, <laughs> no sprzedaję je razem za sto pięćdziesiąt złotych, jeżeli ktoś by chciał konika A cztery i A pięć razem. Powiedzmy, że to jest ten koń, źrebaczek, to jest ten duży, albo można powiedzieć matka i źrebak, więc jakby kto wolał. Tego konika dużego już pokazywałam, źrebaczka jeszcze nie pokazywałam, więc pokażę Wam za chwilę. Źrebaczek się tak prezentuje. Na TikToku pokazałam, jak go tworzę i um, jak już jest zrobiony. I wszystko jest... Yy... No, zaraz pogadamy resztę, tak? No to sobie pogadamy, bo jest jeden mały problem. Mój komputer... Yy... Więc tak, można zapytać się tak, dlaczego nie ma filmów? Yy... Daję właśnie w tym momencie, jeżeli komputer mi się ruszy, bo mój komputer ma w tym momencie lag i to potężny lag. Ogarnęłam jest to, że to nie jest wina internetu. Nawet jak wyłączę mu wszystkie internety, on dalej laguje. Więc tak, yy, jest to wina chyba tego, że on ma przestarzały Windows. Windows ma z dwa tysiące osiemnastego roku, jak go kupiłam, bo kupiłam ten komputer na osiemnastkę i teraz zaczyna lagować, mocno lagować. I jeden jest powód taki, że mogę stracić dostęp do kanału. Tak o, po prostu. A to z tej racji, że jak odnowię Windowsa, to wszystko stracę, co tam jest, tak? I no, powód jest tutaj też taki, że um, jeżeli chodzi o e, konto, to zrobiłam je w taki sposób, że nie wiedziałam nawet, że coś mi się uda, tak? Więc stworzyłam je z byle jakiego maila, jakiego miałam pod ręką, czyli mojego starego, przestarzałego, którego nie mam już dostępu do niego. Nie mając dostępu do maila, nie będę miała dostępu do kanału, tak? Więc ten kanał możliwe, że umrze. Po prostu, no... Albo komputer, który nie da się nic na nim zrobić, albo kanał. W sensie komputer, na którym się nie da nic zrobić i kanał, albo od nowa komputera i, i strata kanału, tak? Więc yy, nie wiem, czy tak to polega, czy w taki sposób to jest. Póki co jadę na masakrycznym lagu. Będzie filmik chyba przed, przed tym filmem pojawi się filmik z lagiem komputera. No, będzie to tam, że będę próbować włączyć gogle, tak? Grę Hopsę. On będzie po prostu lagował. W sensie nie włączy mi tego tak szybko, tylko jest takie ładuje, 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 lag. Ładuje, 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 ładuje. I po trzech minutach pokazało. <laughs> Więc tak to wygląda niestety z moim komputerem. Czasem mam takie powiadomienie, że strona nie odpowiada.
Strona, która nie potrzebuje żadnych wymagań ani nic tego typu, nie odpowiada, więc no po prostu stracę dosłownie wszystko. Hmm, ale przede wszystkim też działa mi w ostatnim czasie, mocno wybijam się też na TikToku, więc zapraszam Was. Nazywam się tam tak samo, czyli Hobbyhorse Sasha Shop. I to jest już dziwne, bo tam już mam niewiele do tysiąca obserwujących, a ile ja to na kanale zbierałam? Szok i niedowierzanie, no. No ale wolę Was ostrzec, jeżeli chodzi o to, co się będzie działo na kanale. Nie wiem, kiedy odnowię komputer. Czy w ogóle go odnowię, czy może zacznie łaskawie działać. Ale jeżeli w przyszłości gdzieś tam nie będzie odzewu, pewnie będę to informować na stronie, na Instagramie czy na TikToku, że straciłam dostęp. Ale póki jest dostęp, to nagrywam, tak? No, z opóźnieniem, <laughs> ale nagrywam. Nie chce mi się kompletnie z tym komputerem. Kiedyś chodziłam do komputera na codziennie, nawet po paręnaście razy. Teraz to już mi się nawet nie chce. To gorzej działa niż mój stary telefon, <laughs> gdzie też narzekałam, że on laguje. Laguje i nie chce działać, więc tak to wygląda. No, to chyba wszystko, co chciałam powiedzieć. Jak chcecie bardziej moją aktywność, to zapraszam właśnie na TikToka, na Instagram albo na stronę. Znaczy na stronie to bardziej są ogłoszenia sprzedażowe, na Instagram też rzeczy sprzedażowe, a na TikToku zawsze są jakieś filmy ciekawe, więc bardziej tam. <laughs> Ale zapraszam w ogóle wszędzie. Co wam się będzie bardziej podobać, co właśnie, jaką aplikację posiadacie, więc tam zapraszam. No. A tu są i koniki, mają powstać też nowe koniki. Oni leżą póki co na fizelinie obrysowanej, potem będę wybierać maści, czyli minki, które będą mieć i będą kolejne koniki. Mają być chyba jeden konik A pięć, jeszcze jeden, bo tak, A pięć tamten. I mają być chyba trzy hobby horsy A cztery. Więc do koloru, do wyboru. Gdzie twoje dziecko spadło? No. Więc te koniki są za sto pięćdziesiąt złotych. Można by mi napisać na Instagram, na stronę, czy na TikToka, choć nie wiem, czy tam w ogóle można pisać. Więc no, dalej się uczę tej aplikacji.